Szanowni Państwo, witam również bardzo serdecznie. Dzisiejsza konferencja jest z okazji obchodów Światowego Dnia Fizjoterapii, a tak się składa, że właśnie ten dzień jest w tym roku poświęcony zdrowemu starzeniu się. I również bardzo witam koleżanki i kolegów fizjoterapeutów. Myślę, że mamy też przedstawicieli innych zawodów medycznych i pewnie też pacjentów albo osoby po prostu, po prostu zainteresowane wiedzą w zakresie zdrowej długowieczności. I ja, szanowni Państwo, szanowni Państwo, czy widać prezentację? Chciałabym się zapytać po pierwsze. Super, okej. Okay. Dzisiejsze spotkanie ma, jest poświęcone długowieczności, ale rozumianej nie jako wyścig, kto ma, kto będzie miał najwięcej lat, ale jako świadome i wspierane przygotowanie do życia w późniejszym wieku. Ja sama nie lubię mówić o anti-aging, bo dla mnie to słowo troszeczkę brzmi zaprzeczalnie do procesu naturalnego starzenia się. Termin anti-aging też w, niekt- w niektórych sferach jest uważany za dyskryminujący, więc wolę używać pro-aging, czyli właśnie co możemy zrobić najlepiej, aby to, bo starzejemy, starzejemy się wszyscy, więc co możemy właśnie zrobić, aby ta starość była jak najfajniejsza. I żeby zrozumieć, dlaczego to takie ważne, na początku, szanowni Państwo, pokażę Wam troszeczkę danych, bo przed nami więcej wykładów, ale dobrze, żebyśmy troszeczkę osadzili ten temat o konkretne dane, dlaczego myślenie o starzejącym się społeczeństwie jest tak istotne. O, okej. Co teraz już, co wiemy? Jak wygląda sytuacja w Polsce? Teraz po osób po sześćdziesiątym roku życia jest około dwadzieścia sześć procent populacji. Za dwadzieścia pięć lat, czyli w dwa tysiące pięćdziesiątym roku, będzie ich aż czterdzieści procent, czyli co nie, co nie, będzie to prawie co drugi Polak. Przewiduje się, że również nastąpi, już następuje, ale że będzie ogromny wzrost też osób po osiemdziesiątym roku życia. Jest to tak zwane podwójne starzenie się i obecnie mamy tych osób jeden przecinek siedem miliona, a będzie cztery miliony osób. I to jest ogromne wyzwanie dla systemu ochrony zdrowia, dla rodzin, dla społeczeństwa, ale też dla tych samych seniorów. I posiłkując się danymi, chciałabym również Państwu pokazać informacje na temat, ile żyjemy, a ile żyjemy w zdrowiu. I te dane pokazują, że obecnie średnia długość życia, czyli obecnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wyniosła troszeczkę ponad siedemdziesiąt osiem lat, ale to jest średnio, ponieważ u kobiet jest to osiemdziesiąt dwa lata, u panów jest to siedemdziesiąt cztery lata. Ale mamy taki specjalny wskaźnik, jest to wskaźnik życia w zdrowiu. I te dane już są naprawdę niepokojące, ponieważ dla kobiet jest to sześćdziesiąt lat, dla mężczyzn około sześćdziesięciu dwóch lat. Czyli zauważcie Państwo, że kobiety już prze-, prze-, przechodząc na emeryturę, już nie mają tego życia w zdrowiu. To też oznacza, że prze-, prze-, przeciętnie ostatnie piętnaście dwadzieścia lat życia spędzamy z różnymi chorobami, z bólem, z różnymi ograniczeniami. I tak jak mamy wskaźniki europejskie odnośnie długości życia, to ta, to Polska plasuje się mniej więcej podobnie, ale jeżeli chodzi o przeżywalność życia w zdrowiu, to niestety jesteśmy chyba przedostatni. I tak naprawdę to nie jest problem tylko jednostki, ale jest to problem bardzo duży systemowy dla opiekunów, dla dzieci tych seniorów. No i absolutnie priorytetem jest tu włączenie różnych polityk senioralnych, które powinny, wiedząc jakie będą, jakie są prognozy, już włączyć różne, różne programy. Ale też chciałabym te, Państwu pokazać, jakie są różnice w trakcie samego starzenia się. W literaturze geriatrycznej wyróżniamy cztery typy starzenia się. I to są, to jest typ pomyślny, taki typowy, czyli normalny, starzenie przyspieszone i starzenie patologiczne. Pomyślne to, szanowni Państwo, skoro jesteśmy tutaj na tym webinarze, to będzie pewnie nas wszystkich dotyczyło, czyli ten, ta najlepsza Najlepsza opcja, gdzie zachowujemy funkcję i niezależność. Typowe, normalne, czyli z przewidywalnym, lekkim, powolnym spadkiem wydolności, bo to jest naturalne. Przyspieszone, kiedy mamy bardzo wiele chorób przewlekłych, czyli kiedy występuje wielochorobowość. No i starzenie patologiczne, gdzie y, mamy wyraźny deficyt funkcjonalny, duża zależność od osób trzecich i bardzo często się wiąże z niepełnosprawnością. To, co ważne, to badania pokazują, że czynniki genetyczne wpływają tylko na trzydzieści procent różnic w tempie starzenia się. I to jest dobra wiadomość, bo w siedemdziesięciu procentach jesteśmy w stanie, w zależności od zmiany naszych, zmiany stylu życia, w tym diety, aktywności fizycznej, relacji społecznych czy dostępu do opieki zdrowotnej, zmodyfikować tę trajektorię. I to absolutny potencjał dla profilaktyki. I to też dla nas, tutaj kieruję słowa do medyków, jest to ogromna wartość, bo też nie możemy, nie powinniśmy mówić, że to jest już kwestia wieku, tylko są cały czas czynniki, które możemy zmodyfikować i zawsze możemy powiedzieć pacjentowi, to jeszcze nie koniec naszych możliwości. Ale skoro teraz Państwu powiedziałam o tych trajektoriach, to pokrótce opowiem, z czym się mierzą obecni seniorzy. I to, szanowni Państwo, już patrzę, czy mi się przełączył slajd. Przełączył. To są, szanowni Państwo, po pierwsze zmiany inwolucyjne. Zmiana inwolucyjna to jest regres różnych funkcji fizjologicznych. Dotyka każdego naszego układu w różnym tempie, w różnym, w różnym czasie. Niektórzy mówią, że, nie, że starzejemy się od urodzenia, niektórzy mówią, że od dwudziestki, niektórzy mówią, że od trzydziestki, ale na pewno się starzejemy wcześniej niż ten, ta terminologia W H O mówi o, o osobach starszych, które mają sześćdziesiąt plus. I inwolucją, procesem inwolucyjnym jest głównie to, co widzimy, tak, jako fizjoterapeuci, to jest spadek masy i siły mięśniowej, utrata gęstości kości. To będziemy dzisiaj o tym wszystkim mówić. Zmniejszenie wydolności krążeniowo-oddechowej. Mamy też zaburzenia funkcji poznawczych albo takie łagodne zaburzenia funkcji poznawczych, które są już, mogą być początkiem zmian otępiennych, ale też mamy różne czynniki neurodegeneracyjne.
A z drugiej strony mamy również takie pojęcie jak wielkie problemy geriatryczne. Wielkie problemy geriatryczne to są, to są zespoły chorób lub zespoły, zespoły objawów, które najbardziej dotykają osoby starsze, które są przewlekłe i które wyłączają go z życia codziennego, gdzie ten człowiek zaczyna być zależny od osób trzecich. I mówimy tutaj o, o zespole słabości, czyli o obniżonej rezerwie fizjologicznej, zmniejszonej adaptacji do wysiłków siłowych. O tym też zapewne będziemy mówić na kolejnych wykład-, na kolejnych dzisiaj wykładach i kolejni prelegenci o tym będą mówić. Mamy zaburzenia poznawcze, mamy depresję, mamy bardzo często również wymienianą osteoporozę, mamy nietrzymanie moczu, ale do tego też dochodzą, tak jak już wcześniej mówiłam, wielochorobowość i wielolekowość. I dlatego ten pacjent starszy jest tak trudny, ponieważ zazwyczaj obejmuje jego stan wiele chorób. I tak jak mm, mówiłam, co ważne, te problemy nakładają się i niestety pogłębiają się wzajemnie. Tak samo możemy, znamy przypadek, że osoba upadnie i powoduje to kaskadę domino wydarzeń, ponieważ ląduje w szpitalu, następnie przechodzi operację biodra, następnie ma zapalenie płuc i już osłabiony wraca do domu jako osoba leżąca. Więc tutaj mamy właśnie ogromny problem, jeżeli chodzi o kwestię występowania samych tych zmian inwolucyjnych, ale mamy też nadzieję, ponieważ możemy je spowolnić. Jeżeli chodzi o kolejne dane, to też chciałabym Państwu przekazać. Ruch to potężne narzędzie terapeutyczne. Jest to najtańsze narzędzie. Mamy takie zalecenia W H O, które mamy dostosowane do, wyłącznie do osób starszych i tutaj mówimy o umiarkowanej aktywności fizycznej od stu pięćdziesięciu do trzystu minut lub intensywna siedemdziesiąt pięć do stu pięćdziesięciu. I to jest tak naprawdę niewiele, bo to jest trzydzieści minut spaceru dziennie. Ale mimo tego, że to nie jest taki duży wysiłek, mamy informacje, mamy dane, gdzie tylko dziewięć procent Polaków po sześćdziesiątym, po sześćdziesiątym roku życia uzyskuje te normy, a ponad czterdzieści seniorów nie podejmuje w ogóle aktywności fizycznej. No i tutaj się pojawia rola właśnie fizjoterapeuty, bo dla wielu pacjentów fizjoterapeuta jest tym edukatorem, motywa-, motywatorem.
który powie, jak ta, ten, ta aktywność powinna wyglądać, na co zwrócić uwagę. I mam nadzieję, jestem przekonana, że to wybrzmi w dzisiejszym wykładzie. I szanowni Państwo, jeżeli chodzi o dane odnośnie też przygotowania do okresu starości, to musimy wiedzieć, że jest mnóstwo publikacji, że osoba, która będzie, im będzie sprawniejsza w czasie młodości, dorosłości, w wieku twórczym, bo taki też jest wiek, będzie lepiej, będzie, będzie wchodziła w starość w, z większą rezerwą i z większymi możliwościami. Tutaj macie zestawienie, szanowni Państwo, niektórych tylko przykładów, ale mm, aktywność fizyczna wpływa niemalże na każdy układ naszego ciała. I to jest profilak-, profilaktyka, która działa, która ma potwierdzenie, która jest inwestycją, inwestycją długofalową i jest to na-, jedna z najlepiej udokumentowanych strategii przeciwstarze-, przeciwstarzeniowych, prostarzeniowych w geriatrii. I myśląc jeszcze o tym nurcie pro-aging, zapewne Janek będzie tutaj mówił bardzo dużo o sile mięśniowej. Ja to tylko zaznaczę, ponieważ jest to bardzo ważne. W pro-agingu nie chodzi właśnie o długość życia, ale o jakość, o tą funkcjonalną i o niezależność, bo to decyduje o tym, czy możemy samodzielnie wstać, pójść do sklepu, wejść po schodach. A za tą niezależnością jest, przepraszam, czy widać moją prezentację? Tomek, chyba, czy ty, o, do, dobra.
O, już. Już widać.
A za tą niezależnością, szanowni państwo, zawsze idzie siła mięśniowa. I nawet mówimy, że to jest najcenniejsza waluta w późnym wieku. To, co ważne, to badania mówią o tym, że po sześćdziesiątym roku życia mamy około spadku masy mięśniowej jeden do półtora procenta naszej całkowitej masy mięśniowej, czyli jest to naprawdę dużo, biorąc pod uwagę to, że nasze życie się wydłuża. Bada-, badania również, to co jest bardzo ważne, bo często mówią nam pacjenci, że może już nie warto. Są, szanowni państwo, badania, które mówią nam o tym, że nawet trening po osiemdziesiątym roku życia potrafi właśnie zbudować tą masę, masę mięśniową właśnie w, w grupie seniorów osiemdziesiąt plus, więc to jest bardzo ważne i to też jest bardzo motywujące dla pacjentów. Więc trening oporowy, zapewne o którym będzie mówił Janek, jest rekomendowany bardzo dla seniorów. W przypadku osób starszych i też konsekwencji, które wiążą się ze zmianami inwolucyjnymi, należy również powiedzieć o upadkach. I upadek to nie jest tylko złamanie, szanowni państwo, to jest zazwyczaj kaskada wszystkich zdarzeń. Upadki to jest bardzo często początek końca samodzielności seniora. Upadek jest też najczęstszą przyczyną hospitalizacji seniorów, więc bardzo ważny jest etap profilaktyczny, czyli stworzenie systemu, gdzie każdy senior by mógł być przebadany przez fizjoterapeutę i miał podane rekomendacje, co robić, aby tym upadkom zapobiegać. I mamy bardzo fajne, sprawdzone programy, które są poparte dowodami. Jest to program Otago, jest to, szanowni państwo, Tai Chi, więc jest tego bardzo dużo i naprawdę jesteśmy w stanie zapobiegać upadkom bądź niwelować konsekwencje z nimi związanymi. Ale też, szanowni państwo, nawiązując do rdzenia naszego, naszego dzisiejszego spotkania, aktywność fizyczna. Aktywność fizyczna nie tylko wpływa na nasze ciało w kontekście mięśni i stawów. Jest to również działanie, przepraszam, czym o, jest to również działanie, które działa na ciało i mózg. Czy mogę poprosić o moją prezentację, Janku? O, na ciało i mózg. Jednym z najczęstszych, najczęstszych leków związanych ze starzeniem jest utrata właśnie zdolności poznawczych, czyli utrata pamięci, orientacji, w późniejszym etapie tożsamości. Mówiąc wprost, myślimy tutaj o zmianach otępiennych. Teraz mówimy o, nie, też używamy takiego sformułowania jak niepełno, niepełnosprawność neuropoznawcza. Ale mamy dobrą wiadomość, ponieważ mówimy tutaj o aktywności fizycznej, no to szanowni państwo, regularna aktywność fizyczna zmniejsza ryzyko rozwoju otępienia mniej więcej o trzydzieści do czterdziestu procent.
Badania wykazują, że to właśnie ćwiczenia aerobowe i siłowe mają największy wpływ na to, że poprawiają nam się funkcje uwagowe, szybkość przetwarzania informacji, ale też i nastrój, czyli mamy też to, y, działanie protekcyjne, jeżeli chodzi o, y, deme-, y, depresję. I chciałabym również podkreślić jeszcze jedno bardzo ważne, y, mm, dobre, y, działanie działań fizjoterapeutycznych i aktywności ruchowej, ponieważ nie zawsze to też wiążemy z tą działalnością, to, y, tymi słowami. Przepraszam, <laughs> szanowni państwo, bo ja nie mogę się za bardzo skupić, bo które, ktoś mi tutaj, tutaj ciągle zmienia. E, dobra. Często się koncentrujemy na tym właśnie, że, e, aktywność fizyczna pomaga naszemu ciału i właśnie myślimy o mięśniach i o stawach, o naszej, o naszej gibkości, elastyczności, prędkości. Jednym z większych zagrożeń w wieku senioralnym jest samotność. Samotność dotyka coraz większej liczby osób starszych. Samotność jest porównywalna z paleniem jedenastu papierosów dziennie. Takie szkody powoduje fizyczne dla organizmu. Samotność również przyczynia się do tego, że taki, taka osoba, która czuje się osamotniona, ma o czterdzieści procent większe ryzyko wystąpienia zmian otępiennych, a o dwadzieścia procent ma większe ryzyko wystąpienia nagłego zgonu. I udowodnionym jest, że właśnie fizjoterapia, czy to nawet jeden na jeden nawet, ale też najbardziej ta ćwicze-, fizjoterapia, aktywizacja w grupach ma ogromną wartość. Czyli mamy tutaj kolejny, kolejny element, gdzie aktywność fizyczna właśnie sprzyja długowieczności. Ale żeby też podjąć się takich działań z seniorami, bardzo ważne jest, bardzo ważna jest indywidualizacja terapii. I szanowni Państwo, jak nie ma dorosłego, żadnego takiego samego, jak nie ma żadnego dziecka takiego samego, to seniora również nie ma. I jak mówimy o seniorach, którzy według W H O odcięcie jest, y, y, takie, kiedy jestem seniorem, to jest sześćdziesiąt, y, sześćdziesiąty rok życia. No ale ludzie żyją sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, więc nie możemy porównywać tych wszystkich osób.
Tak samo widzieliście Państwo, że mamy różne trajektorie starzenia się, więc ma, możemy mieć pacjenta osiemdziesięciolatka, który jest sprawnym kolarzem, inny będzie po udarze, jeden będzie miał tylko dwie choroby przewlekłe, albo możemy mieć też do czynienia z kimś, który jest, kto jest sprawny fizycznie, ale jest w silnej depresji i nie wychodzi z domu. Więc ta indywidualizacja jest bardzo istotna. Mamy do tego standaryzowane testy, którymi powinniśmy się posługiwać. I tutaj właśnie pod tą personalizację ćwiczeń powinniśmy dostosować intensywność, formę ruchu, no i monitorować efekty, żeby, żebyśmy mogli wykazywać, że fizjoterapia jest skuteczna w różnych aspektach, również w tych psychospołecznych i typowo w relacyjnych. I szanowni Państwo, myśląc jeszcze o takich nowej, nowych, nowej koncepcji pro-aging, bardzo ważne są nowoczesne technologie. Telerehabilitacja, opaski monitorujące, aplikacje mobilne, gry V R. I to będzie wchodziło, to już wchodzi. Szanowni Państwo, mamy sytuację, gdzie mamy na świecie osoby, które nie wiedzą, że nie były, nie było internetu. dwadzieścia pięć lat temu najpopularniejszym telefonem była Nokia trzy dwa dziesięć. Mieliśmy skaner, mieliśmy urządzenia do muzyki. Po dwudziestu pięciu latach mamy to wszystko w, w telefonie. Co będzie za dwadzieścia pięć lat? Prawdopodobnie właśnie nowe technologie będą nas wspierały, ale też musimy pamiętać, że nowe technologie będą nas naszym y, pomocnikiem, ale nie zastąpią absolutnie relacji z człowiekiem. Oczywiście musimy pamiętać o tym, że my musimy się oswajać z tą technologią. Musimy y, też uczyć technologii innych, ale y, musimy mieć na uwadze, że na pewno będzie ona z nami. I kolejnym krokiem, jak myślimy o długowieczności, to jest przede wszystkim interdyscyplinarny zespół, gdzie absolutnie jest wśród, w tym zespole fizjoterapeuta, który jest nie do przecenienia, tak? Ponieważ to fizjoterapeuta może doprowadzić do tego, że, ten, że pacjent będzie jak najdłużej samodzielny.
Fizjoterapeuta spędza z pacjentem bardzo dużo czasu, czyli ma możliwość również edukacji zdrowotnej. My możemy zauważać, ponieważ co-, codziennie pracując z pacjentem starszym, codziennie możemy zauważać zmiany, nawet takie, które są powolne, które nieraz nie będą wi-, widziane przez inny personel. Więc absolutnie jesteśmy jednym z najważniejszych ogniw zespołu geriatrycznego. I powoli już kończąc, szanowni państwo, chciałabym bardzo, aby z tego wykładu wybrzmiało jedno bardzo ważne przesłanie. Nie chodzi o to, żebyśmy, nie chodzi tylko o to, żebyśmy żyli dłużej, ale chodzi o to, żebyśmy żyli lepiej, bo długowieczność bez sprawności i samodzielności to często wie-, okres zależności, a my jako fizjoterapeuci naprawdę umiemy pomóc a, y, tym osobom albo po prostu wdrożyć różne działania profilaktyczne. A co to oznacza w praktyce? Świadomość, czyli szeroko pojęta edukacja od małego. Bardzo się cieszę, że została wprowadzona edukacja zdrowotna. Miałam przyjemność robić wsad na temat długowieczności i przygotowania młodzieży do, do, do długowieczności. Ubolewam nad tym, że jest nieobowiązkowa, ale cieszę się, że mamy ten jeden mały krok za sobą, bo może w przyszłości będzie to już obligatoryjne lub włączone w inny zakres przedmiotów. Wsparcie lokalne, czyli właśnie infrastruktura czy sieci lokalne, które znajdą tego seniora, który nie wie, gdzie może pójść na taką i być aktywny fizycznie, i albo wyciągną go z domu, bo też jest taka grupa osób, które się wstydzą wyjść z domu i podjąć tą aktywność. Dostępność, czyli dostęp do fizjoterapeuty bez, troszeczkę w innej formie może niż teraz to widzimy, ale w takiej formie, gdzie fizjoterapeuta będzie takim drogowskazem, kompasem, czy dla tego seniora, który będzie mógł przyjść na przykład raz na pół roku na konsultację, czy on dobre ćwiczenia robi w domu. No i profilaktyka, profilaktyka, którą powinno być objęte całe społeczeństwo, ponieważ wszystkie działania profilaktyczne prowadzą do te-, do tego, że będziemy mieć zdrowszych seniorów i bardziej sprawnych, i bardziej szczęśliwych. I kończąc już, nie wiem, czy nie przedłużyłam, ale nie widzę zegarka, Chciałabym zakończyć słowami. Systemy zdrowia muszą odpowiadać na to, czego ludzie potrzebują, a nie na co chorują. Więc patrząc na to, jaka będzie perspektywa za dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat, my wiemy, czego potrzebujemy i mam nadzieję, że systemowo te rozwiązania zostaną wdrożone. To są słowa pani Margaret Chan, to była pani była dyrektor generalna W H O, która właśnie mówi o tym, że te systemy zdrowia powinny być proaktywne, które powinny iść za prognozami. I mam nadzieję, że tak będzie. Szczerze w to wierzę, ponieważ mamy tutaj tylu wspaniałych prelegentów, a tym bardziej mamy tyle wspaniałych uczestników. Wierzę, że ta wiedza będzie się szerzyć, aż będziemy zmieniać ten system oddolnie. Dziękuję bardzo za Państwa uwagę.